W Polsce mnóstwo pieniędzy, 1/5 budżetu idzie na leczenie powikłań.
A te wydatki można byłoby częściowo przeznaczyć na inne cele, tak samo jak znacząco zmniejszyć występowanie powikłań u pacjentów, w tym tych śmiertelnych. Te niestety często są efektem systemowych dziur.
Możemy ruszyć w podróż z półpustym bakiem, ale albo liczymy na szczęście, albo staniemy w połowie drogi. Jeżeli naprawdę dopilnujemy tego przeglądu samochodu, nalejemy wszystkiego, co trzeba, mamy olbrzymią szansę dojechać bezpiecznie do celu. I prehabilitacja to takie kompleksowe myślenie, jak przygotować pacjenta do tej podróży, którą jest leczenie.
W wielu szpitalach nadal brakuje kompleksowego przygotowania pacjenta do leczenia, w tym zabiegu czy operacji, a to daje często opłakane skutki.
Mamy rosnącą liczbę publikacji pokazujących jednoznacznie, że na przykład przed zabiegiem u pacjentów z rakiem żołądka, duże badanie francuskie, wprowadzenie kompleksowej prehabilitacji zmniejszyło odsetek powikłań o 60%, to jest potężna ilość, i poprawiło przeżycia w tej grupie pacjentów.
A wszystko tylko dzięki prehabilitacji, czyli systemowemu zaopiekowaniu się chorym jeszcze przed zabiegiem. Począwszy od odpowiedniego żywienia, tak aby pacjent miał energię, by wygrać z chorobą, poprzez wzmocnienie organizmu przez odpowiednie ćwiczenia, po konsultacje z innymi specjalistami i odpowiednie zaopatrzenie już po zabiegu.
To, co się dzieje z pacjentem w czasie zabiegu i po nim, jest porównywalne na przykład do przebiegnięcia maratonu. Nikt o zdrowych zmysłach nie biegnie maratonu, nawet półmaratonu bez przygotowania. Więc przede wszystkim budowanie świadomości tego, że można się lepiej przygotować do zabiegu operacyjnego, to jest podstawa.
Po stronie pacjenta oraz lekarzy i pozostałego personelu medycznego. W Pile poradnia prehabilitacji, czyli kompleksowego przygotowania pacjenta do zabiegu, działa od ponad 3 lat.
Była pewna przerwa, w tej chwili ona pracuje w takim wąskim zakresie jednego dnia w tygodniu. W związku z tym naprawdę skupiamy się na najbardziej potrzebujących pacjentach. Natomiast jest duże pole do rozwoju.
To jest jednak uzależnione od pieniędzy. Narodowy Fundusz Zdrowia, zdaniem dyrektora pilskiego szpitala, nie widzi potrzeby finansowania kompleksowego przygotowania pacjenta do leczenia.
Czasami długo się rzeczy rodzą i myślę, że fundusz zauważy potrzebę sfinansowania prehabilitacji w pełnym wymiarze. W układzie właśnie lekarza anestezjologa, farmaceuty, fizjoterapeuty, dietetyka, bo mówimy o takiej prehabilitacji, o całościowym podejściu do pacjenta.
Ważne informacje dla pacjenta znajdują się na stronie prehabilitacja.pl.